George, George, George. George.
To znowu ja, zwykły chłopak z planami na zaś jebać ten świat. Nie chcę żyć tak, co weekend melanż, kończy się czas, latam jak ptak. Ile mam brać, żeby przepracować ten fałsz? Za dużo kłamstw, za dużo mord, które mnie kłamią wciąż i wciąż i wciąż i wciąż. I wciąż to samo, ktoś pierdoli, że mam flow jak anioł, ale nie kłam szmato. Kuta się kłamać, możesz co najwyżej familię. Hear this shit man, I don't give a fuck where you been yet. Sit your bitch, zamknij tę pizdę. Wejdź na głowę, to szybko kipniesz. Nie do zajebania cylinder. dziewiętnaście lat dało w pizdę. Zmiana flow teraz, chyba zaczynamy witać podziemia. Duma rozpiera, rodzina wspiera. Mama subwoofer katuje trakami. Sąsiad policji się skarży, że nie chce słuchać tych fałszy, że to wulgarne, a matka się patrzy, na co wyrasta jej synek najstarszy, że bardzo bluzga i w ogóle to bandit, że kiedyś był dobry chłopak, że aż fajnie było popatrzyć, a teraz wzrokiem go skarcić. Kiedyś nie było fantazji, była robota, robota i ciuła, a teraz sąsiedzie niech sąsiad zaliże tematu, nauczymy sąsiada trapu. To znowu ja, zwykły chłopak z planami na zaś jebać ten świat. Nie chcę żyć tak, co weekend melanż, kończy się czas, latam jak ptak. Ile mam brać, żeby przepracować ten fałsz? Za dużo kłamstw, za dużo mord, które mnie kłamią wciąż i wciąż i wciąż i wciąż. I wciąż to samo, ktoś pierdoli, że mam flow jak anioł, ale nie kłam szmato. Nie kłam szmato, widzę, że patrzysz tak jak szpak w pizdę. Wezmę z ciebie to co wycisnę, drinka zrobię, zapiję bimbrem. A pochwaliłem się dzisiaj z kilkiem, odkryć muszę to co zakryte. Jebać wszystkie mędy mam wbite, pozdrawiamy całą elitę, a.